W nadchodzący weekend rusza wiosenna część sezonu w pierwszej lidze. Za piłkarzami Olimpii Grudziądz kilka tygodni intensywnych przygotowań do rewanżowych rozgrywek w tym sezonie.
Jestem zadowolony z tego okresu. Pogoda dopisywała, także większość tych zajęć można było przeprowadzać na świeżym powietrzu. No wiadomo, że wszyscy trenują teraz na sztucznej murawie, aczkolwiek od, od tygodnia już dzięki współpracy tu z Rodło Kwidzyń korzystamy z ich obiektów.
W trakcie okresu przygotowawczego w biało-zielonych szeregach nie brakowało jednak pewnych problemów. Dotyczyły one przede wszystkim pozycji bramkarza. Dziś wiadomo, że owe kłopoty są już za pierwszoligowcem z naszego miasta.
Postępy robi Mikołaj Brylewski, a Michała Wróbla i Bartka Feminiaka nie trzeba nikomu przedstawiać. Marek Szulc też e, nabiera doświadczenia. E, także tą pozycję mamy też obsadzoną i, i wszystko teraz zależy w ich rękach, można powiedzieć, że, że potwierdzili tą klasę, którą posiadają.
Olimpia po jesiennej części sezonu zajmuje czwarte miejsce w ligowej tabeli. Do liderującej Termaliki Nieciecza traci dziewięć punktów.
W Polsce mówią, że ta czwórka powinna walczyć o, o, o miejsce w, premiowane awansem, aczkolwiek wszystko będzie zależało od pierwszych meczy. Jeżeli będziemy punktować, możemy włączyć się w walkę o ten awans.
Podczas zimowej przerwy kadrę trenera Dariusza Kubickiego zasiliło ostatecznie sześciu zawodników. W głównej mierze są to piłkarze młodzi.
Ta, taki cel sobie postawiliśmy. Przede wszystkim to, aby odmłodzić zespół, żeby proporcje pomiędzy doświadczonymi zespołami, którymi mamy, do, do, którzy, którzy są naprawdę na wysokim poziomie. Zresztą progres naszego zespołu, można powiedzieć, jest widoczny.
Fakt odmłodzenia zespołu wcale nie przeszkadza zawodnikom bardziej doświadczonym w ich relacjach ze znacznie mniej ogranymi nabytkami grudziądzkiej Olimpii.
Nie mają tutaj z naszej strony jakiejś, jakiejś przykrości i nieprzyjemności. Na pewno są też zadowoleni, że z doświadczonymi zawodnikami mogą rywalizować i przebywać w szatni. Także z naszej strony na pewno byli ciepło przyjęci i myślę, że no, to pomoże w jakiś sposób im się dalej rozwijać.
Pomimo iż po zimowym okienku transferowym średnia wieku w kadrze trenera Kubickiego znacząco spadła, to jednak nadal jest ona wysoka. Dla wielu obecnych zawodników Olimpii wiosna w pierwszej lidze może być jedną z ostatnich okazji do awansu na boiska Ekstraklasy.
Zdrowia i, i ciała swojego nie oszukam, także wiem, że przyszłość jednak już jest bliżej taka no, końca niż początku, więc nie ma, nie ma co owijać w bawełnę i po prostu będę się cieszył, jeśli jeszcze się ta przygoda wydłuży na ileś tam czasu.
Podczas oglądanej prezentacji prezes klubu Jacek Bojarowski poinformował wszystkich o jeszcze jednym nabytku grudziądzkiego zespołu. W ostatniej chwili półroczny kontrakt z Olimpią podpisał Rok Elsner, który jeszcze dwa lata temu cieszył się z Mistrzostwa Polski ze Śląskiem Wrocław. Jego przyjście do zespołu jeszcze bardziej wzmocni rywalizację o miejsce w środku pola.
Zawsze trzeba walczyć o swoje miejsce w składzie. Teraz przyszedł kolejny zawodnik, który można powiedzieć jakoś tą rywalizację zwiększy. No zobaczymy, no będą grali najlepsi według trenera, więc ja się nie, ja się nie obawiam.
Aczkolwiek jestem w gorszej sytuacji, bo w pierwszym meczu nie zagram za kartki.
Inauguracja wiosny na zapleczu T-Mobile Ekstraklasy w wykonaniu Olimpii Grudziądz odbędzie się już w najbliższy weekend w Świnoujściu. Biało-zieloni zmierzą się z miejscową Flotą.